Który należy traktować jako międzynarodowy list gończy do
To dobra decyzja?
Moim zdaniem nie, ale miejmy nadzieję, że ta kolejna będzie lepsza, bo tak naprawdę kolejne posiedzenie po upływie tego okresu to musi być posiedzenie już merytoryczne dotyczące przekazania tego
Denisy.
No,
podejrzanego Niemcom. I mam nadzieję, że wtedy polski sąd, nie wiem czy w tym samym składzie, czy w innym, jednak odmówi wydania.
panie pośle, nie do końca jest tą merytoryką, bo <clears throat> w orzeczeniach dotyczących ekstradycji nie bada się tego, czy osoba zatrzymana, czy mająca być poddana ekstradycji jest podejrzana, nie jest, popełniła coś. Tych faktów nie bada sąd, bada tylko zgodność formalną samego wniosku o ekstradycję, więc ale <clears throat> tak jak mecenas Ukraińca wnosi, mowa jest o czynach, które no nie są przestępstwami, bo zostały dokonane, powiedzmy, że na wojnie. Rozpacz ogarnia, kiedy się pomyśli, że Polska, że Rzeczpospolita Polska zatrzymuje ukraińskiego być może bohatera po to, żeby go wydać Niemcom, którzy zbudowali ten rurociąg, by móc finansować zbrodniczy reżim Putina. To jest coś nie do pomyślenia.
Wie pan, no, jeszcze niedawno, kiedy wypowiadał się minister spraw zagranicznych tego rządu, mówił, że jeżeli rzeczywiście znajdą się ludzie, co do których nie będzie wątpliwości, że w tym wysadzeniu uczestniczyli, to Polska powinna zapewnić im azyl, a on osobiście będzie im wręczał odznaczenia.
To jest ta historia.
Więc ta sytuacja no, w oczywisty sposób moim zdaniem wymaga zainteresowania najwyższych czynników państwowych. Ja rozumiem, że jesteśmy na etapie europejskiego wniosku o aresztowanie i że to jest kompetencja sądu, ale nie ulega wątpliwości, że jeżeli nawet Niemcy uznają, że to, jeżeli oczywiście przyjmujemy, że ten człowiek zrobił to, o co jest podejrzewany, jeżeli nawet Niemcy uznają, że według ich prawa popełnił przestępstwo, to z punktu widzenia polskiego prawa tego przestępstwa nie popełnił. Więc moim zdaniem, niezależnie od tego, jak wyglądają tutaj reguły postępowania w tej sprawie, na tym etapie, przed wydaniem, mam nadzieję, że obrona postawi tego rodzaju argumenty, a polski sąd jednak się nad tym pochyli i że ta sprawa jednak będzie rozpatrywana przez sąd z punktu widzenia polskich interesów.
W przypadku tego rządu historia się powtarza i to po raz kolejny. Raz mieliśmy do czynienia z zatrzymaniem Ahmeda Zakajewa, bohatera czeczeńskiego, który W Polsce w 2010 roku przyjechał na kongres diaspory czeczeńskiej i został zatrzymany też. No, musiało to odbyć się za wiedzą i ministra spraw zagranicznych Sikorskiego, ówczesnego ministra spraw wewnętrznych. Potem sprawa wydania dokumentów białoruskiego opozycjonisty wylądował w więzieniu po decyzji polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych i prokuratury, która udostępniła dokumenty finansowe pana Alesia Bialackiego. I teraz kolejny raz, a potem będziemy mówić, że Ukraińcy mają do nas no jakiś taki też stosunek niezbyt miły i otwarty po takim numerze. I to mamy też do czynienia, ja myślę, że to jest za pełną wiedzą najwyższych organów państwa. Że to nie jest tak, że jakiś tam, że z całym szacunkiem dla Pruszkowa, że nieduży sąd w Pruszkowie decyduje. Ja jeszcze zwrócę uwagę na
To sąd akurat chyba sąd okręgowy w Warszawie.
Pruszkowie. W Pruszkowie. To, ale
Czekamy na potwierdzenie.
Wydaje mi się, że to w Warszawie sąd rozpatrywał, ale
bo możliwe, że w Warszawie,
Sąd Okręgowy w
to
przepraszam.
Warszawie.
jakby mniej istotne.
Sąd Okręgowy w Warszawie.
Ale proszę zwrócić uwagę nawet na taki paradoks. Oto po posłów z pańskiego ugrupowania wysyłamy, a było ABW, a tam człowieka ze służb specjalnych w domniemanych bohatera, żołnierza, pojechali policjanci z komendy powiatowej w Pruszkowie. Myślę, że to się odbyło mimo wszystko za wiedzą naprawdę najwyższych czynników w polskim państwie.
Państwo redaktorzy, nie powinniśmy mieć żadnych wątpliwości, że jeżeli chodzi, bo oczywiście jedna sprawa to, czy ten człowiek rzeczywiście uczestniczył w tym akcie unieszkodliwienia tego gazociągu. To jest jakby oddzielna sprawa. Natomiast z punktu widzenia, jeszcze raz powtórzę, polskich interesów, polskiego prawa, funkcjonowanie tego gazociągu było absolutnie nam szkodziło. Co więcej, w tym wymiarze geopolitycznym, powiedzmy sobie otwartym tekstem, oddanie tych kolejnych dwóch rur spowodowało w zasadzie zgodę na agresję Rosji na Ukrainę. Dopóki one nie działały, to zasadnicza część gazu z Rosji była przesyłana poprzez Ukrainę. Rosja zakładała, że jeżeli zaatakuje Ukrainę, a w dalszym ciągu będzie transport gazu, który był podstawowym dochodem Rosji przez terytorium Ukrainy, to Ukraina zakręci kurki. W związku z tym przez wiele lat parto na tą inwestycję, no żeby ona została zrealizowana, potrzebny był partner niemiecki. Więc Niemcy i Rosjanie Przez lata parli do tego, doprowadzili do takiej sytuacji zupełnie świadomie. Tak się składa, że byłem wtedy w Parlamencie Europejskim i powielokroć ten wątek wprost był stawiany, że jeżeli te rury zostaną dokończone, to nie ulega wątpliwości, że Rosja zaatakuje Ukrainę.
Czyli taki środek,
Wielu posłów, nie tylko z Polski, tak mówiło.
tak wydaje się, że...
I to się niestety stało. No a teraz mamy tego rodzaju sytuację, czyli w dalszym ciągu ta spodziewana współpraca pomiędzy Rosją a Niemcami być może nas czeka i Polska ma uczestniczyć w procederze ukarania ludzi, którzy doprowadzili do tego, że Rosja nie jest zasilana miliardami euro z Niemiec za dostarczony tam gaz.
Ale chyba ten środek zapobiegawczy, takie te 7 dni jest uzasadniony, żeby przyjrzeć się tej jednak.
To Pani redaktor, ten europejski nakaz aresztowania rządzi się swoimi prawami. Ja zakładam, że te 7 dni to jest tak, że, bo okazuje się, że Niemcy oprócz tego nakazu zdaje się niewiele więcej przysłali. Polski rząd, przepraszam, polski sąd musi zażądać dodatkowych dokumentów uzasadniających ten ruch. I rozumiem, że ten czas zostanie na to wykorzystany. Ale niezależnie od tego, o czym mówił pan redaktor, że my...
Panie pośle, przejdźmy na chwilę jeszcze, przenieśmy się na chwilkę jeszcze raz do sądu, zobaczmy.
Okej.
Dzięki.
Jak pan odniesie się do tego orzeczenia, które właśnie zapadło?
Dobra, jeszcze chwila. A mogę poprosić pana mecenasa troszkę do tyłu, żebyśmy mieli lepszy...
Już jest ustawione.
No bo jest taka...
No ale to trzeba troszeczkę.
Dobrze, zaczynamy, czy...
Mikrofon troszkę wyżej.
Już?
Wiem.
Pana klient jest tymczasowo aresztowany na 7 dni, taka jest decyzja sądu. Jak się pan do tego odnosi?
Czy powiem tak, nie zgadzamy się z decyzją sądu. Sąd jest aresztowany w tym terminie 7 dni. Trudno zgodzić się z tym rozstrzygnięciem. Częściowo sąd w ustnych motywach rozstrzygnięcia wskazał pewną argumentację. W związku z tym niezależnie od tego, czy strona niemiecka formalnie spełniła warunki, czy też nie, choć pragnę podkreślić, bo myślę, że teraz już o tym może być mowa, że choćby nawet imię i nazwisko mojego klienta było opisane w sposób nieprawidłowy, były błędy i w imieniu, i w nazwisku, a ma to istotne znaczenie pod kątem artykułu 607c Kodeksu Postępowania Karnego. To również były pozostałe argumenty świadczące o tym, że stosowanie tego środka było zbyt daleko idące. I nie tak jak sąd wskazywał, że głównym argumentem albo że Kwestie dotyczące sytuacji geopolitycznej. Oczywiście to było podniesione, to się za chwilę do tego odniosę. Natomiast jeżeli ktoś mieszka w danym kraju przez okres prawie 3,5 roku, jeżeli w tym czasie ma określone procedury cywilne i administracyjne, które są obejmowane i jeżeli przebywa w tym kraju, to mówienie według mnie oczywiście, według obrony, ale według ściganego również, iż istnieje obawa ucieczki albo matactwa dodatkowo w tej sprawie, w moim przekonaniu jest to nieprzekonywujące. Argument sądu, który został wskazany dzisiaj, a mianowicie fakt, że były czynności w ubiegłym roku w miejscu zamieszkania, istotnie takowe były, natomiast nikt nie ma obowiązku przebywania w określonej nieruchomości przez cały czas, natomiast w dalszej części mój klient przebywał w Polsce, a organy w żaden sposób nie wskazywały na to, aby miał obowiązek stawienia się w jakimkolwiek innym miejscu. Jeżeli już sąd odnosił się również do europejskiego nakazu dochodzeniowego, a więc do przeszukania, to proszę Państwa, pełnomocnictwo i upoważnienie do obrony w tej sprawie zostało mi złożone w ubiegłym roku. My zapoznaliśmy się z tymi aktami, złożyliśmy zażalenie i Sąd Rejonowy dla Warszawy Mokotowa rozpoznawał właśnie te zaskarżone czynności, gdzie upoważnienie było udzielone przez mojego klienta osobiście mi na terenie Polski i prokuratura te informacje ma. Więc nie rozumiem, dlaczego nadano znaczenie tym czynnościom w ubiegłym roku, bo żaden obywatel RP albo przebywający na terenie RP nie musi być w domu w każdym dniu, w którym policja dokonuje czynności. I na pewno do tej kwestii również się odniesiemy. Jeżeli chodzi też o kwestię, to chciałbym już tylko dokończyć, tak jak sąd wskazał, że nie odnosi się do kwestii geopolitycznych. Mamy przepisy prawa, które są czasami bardzo rygorystyczne, czasami one są jednoznaczne, czasami faktycznie nie dają dużego pola manewru do interpretacji i do pewnych decyzji. Ale każdy przepis prawa jest tworzony po to, aby interpretować go w każdej określonej sytuacji. Do tego, aby wolności i prawa i swobody obywatelskie, które mają być ograniczone, miały swoje odzwierciedlenie w określonych zakazach bądź nakazach, a w niektórych sytuacjach były w pewien sposób łagodzone. I ja nie zgadzam się na dzisiaj ze stwierdzeniem, że fakt, że jakikolwiek obywatel Ukrainy jest oskarżany o to, że zniszczył infrastrukturę krytyczną i nazwijmy to wprost, jest oskarżany o sabotaż konstytucyjny na rzecz Niemiec za zniszczenie infrastruktury łączącej Niemcy z Rosją, nie powinien na terenie Unii Europejskiej odpowiadać z tego tytułu karnie. I nie ma według mnie również czegoś takiego, bo być może tak można byłoby wysnuć taki wniosek, że to jest tylko okres 7 dni pozbawienia wolności, a po tym czasie podejmiemy czynności. Jeżeli ktokolwiek jest pozbawiony wolności, To musi być do tego określone uzasadnienie i argumenty, których według mnie brakuje. Czy to jest decyzja polityczna? Tego nie wiem i na ten temat się nie wypowiem. Ten znak zapytania pozostawiam wszystkim Państwu, którzy oceniają tą sytuację. Czy faktycznie mój klient, biorąc pod uwagę jego stałe przebywanie w Polsce, faktycznie rodzi się obawa, że mógłby uciec, skoro wszyscy dobrze wiemy, od jakiego czasu Niemcy europejskim nakazem aresztowania jego ścigają. Nie przekonywuje mnie ta argumentacja przedstawiona przez sąd i na pewno w tym zakresie zostanie złożone w najbliższym czasie zażalenie. Wczoraj sygnalizowałem również, że oddolne inicjatywy, które w tej sprawie się tworzyły, a mianowicie poręczenia osobiste, spływały nie tylko od osób najbliższych, czyli o tym była mowa na dzisiejszym posiedzeniu, ale również od ludzi nie znających w ogóle mojego klienta.
No to jest obrońca Wołodymira Z, który został aresztowany na 7 dni, ale obrońca jego mówi, że nie przekonywuje go ta decyzja, argumentacja sądu. Mówi, że argumentów brakuje, nawet skłania się do tego, tutaj oczywiście ze znakiem zapytania, że może być to decyzja polityczna, no bo przecież jego klient przebywał w Polsce od ponad bodajże chyba 3 lat, 3,5 roku.
3,5 roku. No tak, z tego co wiemy, prowadził tutaj działalność gospodarczą, a więc rozumiem, odprowadzał podatki. Jego trójka dzieci chodzi tutaj do polskich szkół. Najprawdopodobniej żona także pracuje, więc normalnie tu funkcjonowała ta rodzina, więc no jakby stwierdzenie, że on teraz miałby gdzieś uciekać, no rzeczywiście chyba nie wytrzymuje konfrontacji z faktami. No ale no miejmy nadzieję, że obrońca jest na tyle sprawny,
No sprawa jest rozwojowa na pewno.
Zatrzymano.
że przed tym następnym posiedzeniem rzeczywiście będzie bardzo mocna argumentacja, żeby go nie przekazywać.
Minister spraw zagranicznych nawet porównywał budowę tego rurociągu do drugiego paktu Ribbentrop-Mołotow.
To prawda.
Oto Rzeczpospolita aresztuje człowieka, który rozwalił pakt Ribbentrop-Mołotow. Gratulacje dla tej władzy. Wczoraj była też mowa tutaj u nas w telewizji, że wszystko się mogło wydarzyć. Samochód mógł nie dojechać, mogli zapomnieć o tym, cokolwiek zrobić i nie wykazywać się z tą nędzną gorliwością
No tak, ale sprawa jest...
w zatrzymywaniu być może bohatera, ale nie musieli. Myślę, że polecenia są polityczne i
No proszę Państwa, jeżeli rzeczywiście okaże się za jakiś czas, że ta decyzja będzie taka, jak życzą sobie jej Niemcy, tego sądu, no to będzie to oznaczało rzeczywiście, że interesy niemieckie pod rządami Tuska są na pierwszym miejscu.
Panie pośle, jeszcze na krótko, bo... No to tutaj idealnie tutaj pan przeszedł do drugiej sprawy o interesach Tuska na pierwszym miejscu. Ja też tutaj stawiam znak zapytania, żeby w jakiś sposób...
W interesach niemieckich w rządzeniu Tuska.
Tak, i też wątek ukraiński też się pojawia, bo oczywiście do tej sprawy będziemy wracać. Ona jest rozwojowa tak naprawdę no, najdłużej za 7 dni, bo nasi dziennikarze dotarli do uzasadnienia, do umorzenia wątku sprawy Nowaka, tak zwanego wątku, polskiego wątku, ale czytając to uzasadnienie ma się wrażenie, że asesor sądowy tak naprawdę chciał mieć tę sprawę z głowy, dlatego jakby wbrew tym oczywistym faktom Nie zdecydował się przesłuchać stron, więc z góry założył, że tej sprawy nie ma.
Pani redaktor, <laughs> czy państwo redaktorzy, nie sądzę, że asesor chciał mieć tę sprawę z głowy.
Asesor dosyć młody,
Asesor został tak dobrany, żeby wykonywał polecenia przełożonych w tej sprawie. Nie ulega wątpliwości. No jeżeli koledzy Sławomira Nowaka zostali w tej sprawie skazani, współpracowali z prokuraturą, poszli na tę współpracę w ramach małego świadka koronnego, a mimo tego zostali skazani. Natomiast prokurator, przejmując akta śledztwa, bo ten, który to śledztwo prowadził, został absolutnie odsunięty od tego śledztwa i sprawę wziął inny prokurator.
Dużo, dużo machloj.
I że prokurator na podstawie tak twardych dowodów zebranych przez wiele, wiele czasu z osławionymi pieniędzmi w meblach, tak, on się przyłączył do tego, co chciał sąd, no to jest to sprawa tak ewidentna, że zęby bolą.
ale stwierdził, że nie będzie przesłuchiwał w ogóle.
Nie ulega wątpliwości. No, myślę, że coraz większa część Polaków widzi czarno na białym, że powrót do władzy Donalda Tuska, jego głównym celem to było między innymi skręcenie sprawy Nowaka, Giertycha i kolejnych rzeczy.
Panie pośle, musimy... Tak.
Wcale nie sprawy Polski i Polaków.
O tych sprawach mówił minister Zbigniew Ziobro chociażby na przesłuchaniu nielegalnej komisji do spraw Pegasusa. Mówił mniej więcej o takich sytuacjach, dlaczego, argumentując to, dlaczego zgodził się na zakup takiego systemu. Dziękujemy serdecznie. No, spraw jest dużo do omówienia, czasu zawsze mało. Zbigniew Kuźmiuk, Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękuję bardzo serdecznie, pozdrawiam, wszystkiego dobrego.
Dziękuję państwu, dziękuję panie pośle.
Dariusz Matuszak, Anna Pawelec, to był program Bez Pardonu.
Kłaniam.
Oczywiście widzimy się jutro o stałej porze, godzina 14, ale proszę zostać z nami, bo za chwilę raport. Do zobaczenia.